Manipulacja to takie robienie z kogoś idioty dla własnych niby korzyści. Propozycja numer jeden. Dziewczyna lubi zbierać owoce sezonowe, więc chłopak snuje wizję. Jest zima. Jakich to jej miejsc z jagodami nie pokaże. Jagody jak piłki do koszykówki tam rosną, a nikt tam nie chodzi, bo trzeba wejść na górę i nikomu się nie chce. Propozycja numer dwa. Też obiecanki, ale chyba bardziej fatalne w skutkach. Chłopak wyjechał na zagraniczne wczasy, a dziewczyna, która ma nadzieję na coś więcej, bo na razie nie są parą, siedzi w swojej pidówce z rodzicami, z którymi jest prawie nierozłączna, bo taką tam preferują koncepcję rodziny. Ten chłopak też w zasadzie jest rodziną, ale sprawa została omówiona przy rodzinnym stole i analiza nici pokrewieństwa wykazała, że, kazi, że kazirodztwa by nie było. Tak na marginesie ta cała rodzina się z kościelnych zasad wykluła. Obiecankę tu mamy następującą. On pokazuje jej przez telefon te wszystkie komnaty i baseny, planując, że za rok ona z nim będzie w podobnym miejscu i że będzie też kilka najfajniejszych osób. Propozycja numer trzy. Małżeństwo kościelne ryjące beret, że choćby pił i bił, to trzeba dotrzymać przysięgi. Propozycja numer cztery. On zarabia pieniądze, więc ona musi znosić jego humory, bo on ma święte prawo do zmęczenia i wnerwienia. On mówi, mogę iść do pracy do McDonalda. Propozycja numer pięć. Robienie na początku znajomości czegoś przydatnego, a z biegiem czasu częstotliwość tego maleje. Na przykład zmywanie po sobie naczyń. Ale pasuje tu też zapraszanie do drogiej restauracji. Później jest tańsze jedzenie i tańsze, aż na końcu standardem staje się K F C. To akurat są przypadki żerowania na potrzebie bycia kochanym. Popularne też jest żerowanie na potrzebie bycia docenianym w pracy. Podporządkowanie to solidne narzędzie do utrzymywania ludzi w upodleniu, smutku i ogólnie można powiedzieć w niskiej wibracji. Ale tak jak ze wszystkich innych przykrych niespodzianek tego świata, z manipulacji można się wydostać poprzez medytację. Zbigniew Jan Popko na swoim kanale ma specjalną medytację na wykasowanie kodów manipulacji.
U mnie zauważalny efekt był po dwóch tygodniach codziennego odsłuchiwania. Dziś nie mam kontaktu z żadną z opisanych tu osób, ale nawet po latach potrafi odezwać się echo. Ale wtedy myśl o takiej osobie ma inny charakter. Na przykład w moim otoczeniu było sporo dusi groszy i dziś zmywając makijaż, wywalając brudny wacik, zdarza mi się pomyśleć, a tamta by se jeszcze dupę wytarła. A później, o, wjechała pani Dusigrosz, jakie to szczęście, że mnie wymontowało z tamtego otoczenia.